Buongiorno w kolejnym dniu. Dzisiaj planujemy wycieczkę do miejscowości Limone stateczkiem, żeby było urokliwie. Idziemy w stronę portu z naszego mieszkanka, zakupimy bilety i będziemy płynąć. Mamy kupiony bilecik dla dwóch osób dorosłych i dziecka do Limone, w tą i z powrotem 26,60 euro. Będziemy odpływać stąd. Tu jest napisane Riva. Tutaj jest pełen rozkład. O, tak rano to tak co godzinkę odpływają. Ogólnie ten statek płynie najpierw tam, do tej małej miejscowości Torbole, później do Limone, a na samym końcu do Malcesine albo Malcesine, nie wiem, jak to się wymawia dokładnie. Tu jest rozkład. Oj, chyba nie widać. Także 45 minut i będziemy na miejscu. Przypłynął statek z Torbole. Wchodzimy na pokład. Odpływamy statkiem z Rivy w stronę Torbole. O, to są, ten żółty to jest taki Speedy Gonzale. Taki szybki wodolot, ale on jest połączony takim combo, że jednego dnia się zwiedza trzy miejscowości. Nie można takim Speedy Gonzale popłynąć tylko do jednej miejscowości i z powrotem. Płyniemy tam do Torbole. Dotarliśmy do Torbole, ale już odpływamy. Bardzo szybciutko się płynie tym statkiem. Piękne Torbole, kolorowe domki. I widać w całej okazałości Rivę oraz masyw górski. Pięknie. Tak jak usłyszeliście, dopływamy do Limone. Wysiadamy. Jesteśmy w Limone.
Jedną wskazówkę Wam dam. Jak tutaj wysiądziecie ze statku, to zaraz pójdziecie sobie w górę schodkami, wyjdziecie tutaj, malutki tutaj taki gaj cytrynowy i kościółek San Roca oraz super widoczek. Jesteśmy w Limone Sul Garda. Słuchajcie, nie żartuję, tutaj naprawdę pachnie cytrynami. Wszędzie są cytryny. Tu jest jakieś akurat inne drzewko. Zobaczcie, jak te drzewka rosną. W każdym domu, na każdej ścianie charakterystyczne drzewka cytrusowe. Tu są winogrona. I pachnie cytrynami. Nie zgubicie się, dlatego że tutaj wszędzie na ulicy są znaczki, w którą stronę iść. Tak, znalazłeś?
No bo to są dwa znaczki i nie wiadomo, w którą stronę iść.
A, no to zaraz pomyślimy. Wydaje mi się, że można i w tę stronę pójść, i w tę. Dotarliśmy do Lemonaia del Castel, czyli takie muzeum, plantacja cytryn. Tu wchodzimy i zobaczymy, co tam ciekawego jest. Piękne drzewka cytrynowe, pomarańczowe i naprawdę cudownie pachnie. Czuć to taka jakby lilia. Zobaczcie, ile tych owoców jest. I pomarańcze, i cytryny, i to te kwiatki tak pięknie pachną. Taką lilią.
Stańcie sobie tutaj, a ja wam zrobię zdjęcie. No ale poczekaj, ja mam.
Cytryny, cytryny i pomarańcze. Usiedliśmy sobie w knajpce w Limone. No i tradycyjnie w Limone trzeba się napić Aperol. Limone Spritz, przepraszam. Bardzo dobre. Sporo, sporo turystów, ale nad samym jeziorem piękny widoczek.
Perfekta. Jestem na nadbrzeżu w Limone sul Garda. Dużo, dużo restauracji, kawiarni. Jest w czym wybierać. No niestety dużo turystów, sporo Polaków, ale jest miło. Jesteśmy na przełomie kwietnia i maja, jest temperatura około 16-17 stopni, ale jest naprawdę ciepełko. Jesteśmy w koszulkach, nieraz bluzy potrzebujemy. W centrum na promenadzie jest taki ładny napis I love Limone more than ever. Każdy tu sobie robi zdjęcie. Moje chłopaki też muszą mieć tutaj zdjęcie. I idziemy sobie promenadą. Zwiedzamy. Doszliśmy sobie piechotką do plaży w Limone. Plaża kamienista. Zejście nie jest aż takie łagodne, ale czysta woda. Szeroka, długa. Toalety, prysznice. Trochę drzew, więc cień też jest. O takie mini zatoczki są. Ładna, przejrzysta woda. I ciągnie się długo, długo, długo. Z brzegu z Limone widać miejscowość Malcesine. Ona jest tam. Kolejką będziemy jechać w górę. Tu jest stacja taka pośrednia i Monte Baldo jest tu. A, ostrość nie złapało. Tam będziemy jechać następnym razem. Taki jest następny nasz etap podróży. Ładny wodospad. Góry. Tu płynie jakaś rzeczka, do jeziora wpada. I plaża w Limone.
No wow! <laughs> Odpływa statek do Malcesine. My musimy jeszcze poczekać. Pa! No, niezłe fale. Bye, bye. O, a tam chyba płynie nasz. Do Rivy. Odpływamy z Limone. Płyniemy trochę szybszym statkiem, ale mniejszym. Cały zapełniony. Ale mamy słoneczko. Tutaj widać tą słynną trasę zawieszoną nad skałami z Limone w stronę Rivy. Można przejść się pieszo, można jechać rowerem.
Ja bym wolał rowerem.